Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Dziś tak troszeczkę nietypowo rozpoczynam odcinek, ale aby nie było aż tak bardzo nietypowo, to powiem tylko tyle, że ja jestem Kazik, czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz opowiem wam o kimś, kto przyszedł na zaproszony posiłek, zjadł lub brzydko mówiąc zeżarł i wyszedł bez słowa, nie mówiąc dziękuję. Więc jeśli jesteś ciekaw, kto to taki i w jaki sposób to zrobił, to zostań do końca tego materiału, a tymczasem zdążę zrobić sobie jajko sadzone na śniadanie, a w dalszej części tego odcinka pokażę wam inne, mam nadzieję równie nieciekawe rzeczy. Posiłek gotowy, dzisiaj skromnie zasiadam do śniadanka, a osoba, która miała przyjść i zjeść bez powiedzenia dziękuję, czy już jest tutaj, czy jeszcze jej nie ma? O tym za chwileczkę. Jadę teraz zobaczyć, czy w miejscu dobrze mi znanym, dla tych, którzy śledzą kanał, również jest to znane miejsce, jadę zobaczyć, czy znowu wyrzucili wielkie ilości dobrego jedzenia, które mogę spożytkować dla moich kurek. Ale właśnie, jak to jest z tym tajemniczym gościem, który przyszedł, zjadł przygotowany posiłek i wyszedł bez słowa, jak to się mówi, ani me, ani b, ani kukuryku, czyli nie powiedział dziękuję. Zapewne w twojej głowie rodzi się teraz taka refleksja, co za niewychowany człowiek, co za brak ogłady i dobrego wychowania. No bo wyobraź sobie, że przygotowujesz posiłek, Że przygotowujesz obiad, nie obiad, kolację, śniadanie, obojętne. Jeśli nie potrafisz gotować obiadów, to wyobraź sobie, że przygotowujesz kanapki. W każdym razie jest to dla ciebie pracochłonna robota. Zajmuje ci kilka godzin. Przygotowujesz ten posiłek, starasz się, aby był jak najbardziej atrakcyjny dla twojego gościa, tudzież dla twoich gości, aby był jak najsmaczniejszy. Innymi słowy mówiąc, przykładasz do tego całe serce. Przychodzą goście, albo przychodzi gość, zjada, patrzysz, jednemu smakuje, innemu może nie smakuje, trzeci zjadł i ciężko powiedzieć, czy mu smakowało. W każdym razie zasady dobrego wychowania mówią nam o tym, że wypadałoby powiedzieć dziękuję po takim zjedzonym posiłku. No i co? Taki ktoś wychodzi, odchodzi sobie, zostawia po sobie brudne sztućce, brudne talerze. Ty zostajesz sam, musisz po nim jeszcze pozmywać, ale to już nieważne. I co sobie wtedy myślisz? Jak się wtedy czujesz? Zastanów się przez chwilę, jak się wtedy czujesz, ale wszyscy dobrze wiemy, że jest ci po prostu przykro. Czujesz się poniekąd zniechęcony. Myślisz sobie, tyle się napracowałem i nie usłyszałem ani dobrego słowa. Niektórzy powiedzieli coś tam, jakieś dziękuję może nawet i, i to jest ok, ale byli tacy i była ich zdecydowana większość, że wyszli nie mówiąc nic. Jest ci po prostu przykro. I w twojej głowie rodzi się wtedy taka myśl, że to był ostatni chyba raz. Że już więcej chyba nie będziesz przygotowywać żadnych posiłków, bo jeżeli nie spotyka się to z docenieniem, to właściwie po co masz to robić? Ty dla samego siebie możesz przyrządzić coś dobrego, zjeść to sobie sam, ale ogólnie rzecz biorąc dla szerszego grona nie masz takiej potrzeby. No, jeśli widzisz, że ktoś nie docenia tego, co zrobiłeś, to po prostu czujesz się zniechęcony i myślisz sobie, po co to w ogóle robić. Te osoby, które śledzą ten kanał, to dobrze wiedzą o tym, że staram się tutaj pokazywać zarówno te dobre, te pozytywne aspekty życia na wsi, hodowli kur, jak również te negatywne. A ci, którzy jeszcze tego nie wiedzą, to jak będą oglądali, to się o tym przekonają. Więc być może niektórzy z Was już domyślają się, co chcę powiedzieć, a jeśli nie, to pozwólcie, że rozwinę tę myśl trochę szerzej, bo to, co mówiłem o przygotowaniu posiłków, o tym, że ktoś zjada, wychodzi i nie mówi dziękuję, to można to przyrównać do tworzenia filmów, do robienia filmów na YouTubie, wrzucania ich na YouTube właściwie, bo robienie filmów to jest zupełnie inna historia. Jak mówiłem w którymś z poprzednich odcinków, chyba w przedostatnim, dla mnie przygotowanie odcinka wiąże się z tym, że poświęcę na to około trzech godzin. Taki normalny, około piętnasto-dwudziestominutowy odcinek to są dla mnie trzy godziny roboty. Wkładam w to serce, staram się, aby takie odcinki były jak najbardziej atrakcyjne. Raz mi się to uda, innym razem mi się to nie uda, bo różnie to bywa, ale staram się zawsze tak samo. Tak samo jak stara się kucharz, przygotowując posiłek. Nie zawsze mu wyjdzie, ale on stara się zawsze. Więc przygotowuję taki film, poświęcam na to kilka godzin mojego czasu, wrzucam na YouTube. Kanał Kurnik Kazika ma prawie trzydzieści tysięcy subskrybentów. Ja wiem, że to nie oznacza, że filmy będą miały trzydzieści tysięcy wyświetleń, a tym bardziej tyle samo komentarzy. Bo to zawsze tak jest, że tych wyświetleń zawsze jest mniej niż osób, które subskrybują, tak zwanych subskrybentów. Zawsze jest więcej, chociaż właściwie to nie są subskrybenci, tylko pseudosubskrybenci, a tych wiernych widzów, którzy oglądają, jest zdecydowanie mniej. Natomiast tych prawdziwych, którzy oglądają i doceniają, wpisują swój komentarz, to jest naprawdę, można by ich było wyliczyć po prostu na palcach. Dlatego tutaj dla mnie jest to taka analogia. Przepraszam, tak abstrahując troszkę od tematu, zobaczcie znowu wyrzucone tony kapusty pekińskiej. Zobaczcie, tu są normalnie, normalnie wyrzucone arbuzy. No już w tej chwili się pewnie większość z nich nie nadaje, dlatego że był mróz.
Ale pewnie część z nich zabiorę tak czy inaczej. No nic. Za chwilę pójdę sobie to pozbierać. Mam tutaj taką torbę i nie zawaham się jej użyć. Ale kontynuując, kontynuując temat, wrzucam taki filmik na YouTube. Ty widzisz, że pojawił się nowy filmik. Normalna, dobra kapusta. Mogłaby być w sklepie. Ty widzisz, że pojawił się taki filmik. Wchodzisz na kanał, oglądasz. Jeśli zostawiasz lajka, super. Bardzo jest to dla mnie cenne i bardzo ci za to dziękuję. Ale ile kosztuje zostawienie komentarza, napisanie czegokolwiek, czegokolwiek? Czegoś w stylu dzięki za filmik. Albo tak jak piszą niektórzy widzowie, dzięki, że nagrywasz fajne kurki. Albo kolorowe kurki, miło cię znowu widzieć. Albo pozdrawiam serdecznie. Czy to coś kosztuje? Nie kosztuje to ciebie nic. Natomiast zdecydowana większość osób, które wchodzi na kanał, ogląda filmy, nie zostawia po sobie absolutnie żadnego śladu. I dla mnie osobiście jest to porównywalne z tym, jakby ktoś przyszedł do mnie na posiłek. O, Kazik znowu wystawił stół pełen jedzenia przed swoją, przed swoją y, bramą, albo napisał zapraszam na obiad. Przychodzisz, zjadasz i wychodzisz bez słowa. Nie mówisz nic. Nie mówisz dziękuję, nie mówisz, czy było dobre, nie mówisz, czy ci smakowało. No troszeczkę tutaj przyznasz mi na pewno rację, że jest to brak kultury w takiej sytuacji. I dla mnie osobiście jako twórcy filmów na YouTubie sytuacja, w której ktoś ogląda i nie zostawia po sobie żadnego komentarza, jest dla mnie tym samym, jest dla mnie tym samym, co zjedzenie posiłku i wyjście bez słowa. Dlatego mam nadzieję, że skłoni to chociaż niektórych do jakiejś tam refleksji. No bo ja rozumiem jeszcze osoby może starsze, takie, które nie wiedzą, jak się wpisze komentarz, które potrafią tylko kliknąć i obejrzeć filmik. I poniekąd takie osoby w moich oczach są usprawiedliwione. Druga jeszcze strona medalu jest taka, że zawsze się można rozwinąć. Zapytać kogoś, jak to zrobić, żeby wpisać komentarz.
Jak to się mówi, dla chcącego nic trudnego. No ale nic, tak jak powiedziałem, rozumiem, że niektóre osoby być może nie wiedzą, jak się wpisuje komentarz i takie osoby usprawiedliwiam. Tak w ogóle do nagrania filmu o tej tematyce zmobilizował mnie komentarz jednego z moich widzów. Za komentarz oczywiście bardzo dziękuję, ale właśnie te, tenże widz napisał do mnie, że dla niego pisanie komentarzy to jest abstrakcja. Co to znaczy, że to jest dla ciebie abstrakcja? Nie obraź się, jeśli to oglądasz, ale abstrakcja to jest dla osoby, która ma amputowane nogi, wyjść z domu i biegać. To jest dla niego abstrakcja. Ale dla ciebie, mój drogi widzu, nie jest to abstrakcja. Dla ciebie jest to po prostu lenistwo. I nie obraź się. Spójrz prawdzie w oczy, nie obrażaj się. Przyznaj rację, jeśli jest to prawda, bo w ten sposób wyjdziesz lepiej z twarzą, niż zaprzeczając, bo wszyscy wiemy, jaka jest prawda i fakt jest niepodważalny. Zobaczcie, ile tam tego było. Jak ja to teraz, jak ja to teraz doniosę uh, do tego samochodu. Przychodziłem tutaj nieraz pieszo z psami na spacer, ale naprawdę wierzcie mi, że mam tak zawalony grafik, jeśli chodzi o czas, tyle roboty, że postanowiłem zaoszczędzić tego czasu i przyjechać tutaj samochodem. Ależ będziecie miały używanie, ależ będziecie miały wyżereczkę. O, a dlaczego nikt tu do mnie nie podchodzi? Do bramki, co? O co chodzi? Ktoś was przestraszył? Czy już jesteście najedzone, co? No chodź, chodź. Zobacz, jakie smaczne danie Kazik ci tutaj zafunduje teraz. Masz harbuza. Jedna z drugą. Jeden harbuz tu, drugi harbuz tutaj. O, pyk.
I dla was też coś się tutaj znajdzie. Jedz, jedz. Jedz i rośnij, jak mówiła moja babcia. Na zdrowie, smacznego. Proszę bardzo. No, a wracając do tematu, to dlaczego tak zależy mi na tych komentarzach? Otóż dlatego, że po pierwsze komentarz jest dla mnie zawsze jakimś takim, jakąś taką formą podziękowania, a po drugie ja uznaję te filmy, te materiały wideo, które tutaj wrzucam, jako taką formę dialogu z moimi widzami. A wszyscy dobrze wiemy, że dialog polega na, no właśnie, na czym polega dialog? W przeciwieństwie do monologu, dialog polega na tym, że obie strony ze sobą rozmawiają, że nie tylko jedna osoba coś mówi, ale obie strony mają sobie coś do powiedzenia. I o ile, i o ile ja mówię do was na filmach, o tyle wy możecie odpowiedzieć mi w komentarzach. No innej możliwości nie macie. Nie macie innej możliwości. A jeśli ja nie widzę komentarzy, to czuję się trochę tak, jakbym rozmawiał ze ścianą. Jak to się mówi, jak grochem o ścianę. Mówisz i nikt po drugiej stronie ci nie odpowiada. Więc jest to takie zniechęcające. Podobnie jak zniechęcające jest dla gospodyni, kiedy narobi się, nagotuje, a ktoś przyjdzie, zje, beknie i sobie pójdzie bez słowa. A druga rzecz jest taka, że komentarze, liczba komentarzy pod filmem ma bardzo duży wpływ, decydujący wpływ na to, jak pozycjonowane są te filmy na, na YouTubie. Im więcej komentarzy, tym ten film jest bardziej polecany. No innymi słowy mówiąc, jest bardziej popularny. Pojawia się gdzieś tam w pozycjach proponowanych na YouTubie, więc nawet jeśli ktoś, kto jeszcze nie znał Kurnika Kazika, włącza sobie YouTube'a, bo chce sobie pooglądać na przykład, nie wiem, gotowanie, samochody, roślinki czy coś innego, to taki filmik mu się, że tak powiem, podpowie I on wtedy będzie mógł kurnik Kazika odnaleźć. Dzięki temu również ja mam większą satysfakcję, jeśli widzę, że moje filmy trafiają do szerszego grona osób, do szerszej publiczności. No bo tak naprawdę ja tych filmów nie nagrywam dla siebie. Jeśli miałbym to nagrywać dla siebie w formie pamiątki, to nagrywałbym sobie jeden filmik w miesiącu i w ogóle nie ustawiał statusu filmu jako publiczny, tylko jako niepubliczny. Mógłbym go oglądać tylko ja, a ty, i ty, i ty, i ty też nie miałbyś do takiego filmu dostępu. A że robię ten filmik jako publiczny, publikuję go dla szerokiego grona osób, a później patrzę, ile osób yy, widziało taki film. I jeśli subskrybentów na kanale jest prawie trzydzieści tysięcy, a filmik ogląda tysiąc osób, a dziesięć osób zostawi komentarz, to jest to dla mnie zniechęcające. Na tyle zniechęcające, że tak sobie pomyślałem ostatnio, że jeśli dalej tak będzie się działo, jak to się mówi, jak tak dalej pójdzie, to zniechęcę się na tyle. Jak zobaczę, że prawie nikt tego nie ogląda, to po co to nagrywać? I przestanę poświęcać czas na nagrywanie moich kurek. Będę mógł poświęcać więcej czasu na pracę tutaj gdzieś wokół domu, bo tej pracy jest naprawdę sporo. Tak więc raz jeszcze apeluję i proszę, jeśli obejrzałeś ten film, to nie bądź podobny do takiej osoby, która przyszła, zjadła i wyszła bez słowa, nie mówiąc dziękuję. Zostaw lajka, zostaw jakikolwiek komentarz. Może to być nawet kropka. Nie musisz nic pisać, wystarczy kropka. Ale jeśli napiszesz coś od siebie, czy się podobało, czy się nie podobało, czy pozdrawiasz, czy nie pozdrawiasz, jakieś pomysły, jakieś spostrzeżenia, to dla mnie będzie głos od ciebie, od ciebie, od ciebie i od ciebie również. Tak więc dziękuję wam, jak zwykle, za oglądanie tego filmu. Pozdrawiam serdecznie wszystkich widzów. Mówił do was Kazik. Idę teraz dawać w gazik. A my co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Nie ma za co.